Ciekawe jakby ten, jakie by to było uczucie, jakbyśmy teraz spadali na dół. No nawet byśmy nie poczuli, jakby tak szybko byśmy polecieli.
Nie zdążyłbyś.
Tutaj na pewno byś nie zginął, połamałbyś się.
No. No.
To jest drugie piętro, to nie jest...
No, renta do śmierci.
Misiu.
A kto by ci tą rentę zapłacił?
No, państwo.
Tak?
A, mhm. A coś tu jest. PiS. Rodzina smoleńska. No wiesz, jakbyś źle upadł, mógłbyś się kark skręcić.
No, to renta.
Oczywiście, że jest możliwość zabicia i to, i to całkiem, wiesz, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt podejrzewam, nie? Ale raczej z takich wysokości ludzie nie giną. Chociaż było ostatnio, jak facet spadł, wypadł ze śmigłowca, czy tam gdzieś kilka kilometrów nad ziemią z samolotu i przeżył, na drzewo wpadł.
No, zamortyzował.
Wiesz, to jest to, jest to jedno na tysiąc, ale i od, jak upadniesz.
Wszystko zależy, co ci pisane. O, patrz tego małego.
No.
Jo. <laughs> Jo.
Stawów iść, nie?
Nie ma, nie ma możliwości w ogóle.
Bo on myślał, że to jest takie, wiesz, rzut beretem, nie?
Człowieku, to ma kilka, to, to, to jest tak jak stąd, ja nie wiem, jeszcze dwa razy więcej jak do naszego noclegu.
Ja myślałem, że powiesz, to jest <laughs> więcej niż do nas to dał.
Kurczę, naprawdę, to, to matka natura potrafi być, no, i skomplikowana.
Na Brzeziny. Nieobliczalna. No ale też, Łukasz, ty tego nie, ty tego nie zrozumiesz, jak nie byłeś tam, gdzie ja, czyli na tym K dwa. To też ty nie zrozumiesz tego. To dopiero jest matka nieobliczalna. To te morskie oko, pięć stawów i Dolina Trzech Stawów, to wszystko to jest przy tym małe Miki, Łukasz.
Ja tylko się zawsze tak zastanawiam, kto daje tym ludziom pozwolenie na budowę tutaj, w takim czymś.
To jest sołtys gminy.
No. To jest niemożliwe. W jakich ludzie miejscach się budują.
A ty, ty Łukasz chyba też chciał startować na sołtysa u siebie, nie?
Nie, Józef postanowił od razu na prezydenta.
Polski.
No, Polski nie. Za, du za duże afery za tobą chodzą.
Świata. Całej galaktyki. <laughs> Łukasz już woli nic nie powie. Przemilczę to.
Na pewno ten PESEL się zaczyna na dziewięć siedem.
To nic, Łukasz się zaraz będzie musiał napić.
Już jest po piwie. Już jest dobrze. Teraz panuje piękny obiadek, później elegancki deserek.
Mówiłam wam, że możemy grilla robić. Babka nam wszystko ma wyczyścić.
I kiełbasę nam kupi, nie?
To ona, to, to ona nie wiedziała, że ktoś może to chcieć robić?
No.
A dopiero teraz to zacznie czyścić.
Nie, ona chce stolik wyczyścić, bo powiedziała, że jaskółki go troszeczkę zabrudziły i...
Tak, tak, tak. No.
Adam, która by ci najbardziej pasowała?
Nie wiem, wydaje mi się, że ta.
Mi też ta. <laughs> Mi też ta. Mimo że Korinda była na tropie skarbów. <laughs>
Moi drodzy, widzieliście sztolnię Gertruda na mapie. Czerwona, prosta, długa linia. Eee, no, dwa kilometry długości ma ta sztolnia i cały czas wygląda tak samo. Nie ma tutaj zakrętów, nie ma większej filozofii, sztolnia prosta jak strzała. Jak szukacie złota, niestety nie mam dobrej wiadomości. Ja już tu wszystko przeczesałem. No i nie ma. Nie, tutaj tą sztolnię Niemcy wydrożyli, zaczęli drążyć w tysiąc dziewięćset trzynastym, ukończyli w tysiąc dziewięćset dwudziestym i w ciągu siedmiu lat drożenia oni bardzo liczyli, że uda im się przypadkowo natrafić na nowe złoża złota. Tutaj niestety tak wydrożyli tą sztolnię, że nie spotkali tej skały ze złotem, my tym bardziej na nią nie natrafimy. Oni wydrożyli tą sztolnię, żeby pod ziemią dotrzeć do dwóch miejsc. Tam, no tu można wyjść ze zrytym beretem. To było tylko sprawdzenie. Ja już cały czas chodzę w kasku, nawet w domu, bo już mam zryty, także... E, tak, to co wystaje nad nami to jest pozostałość po trakcji elektrycznej. Kable, druty wisiały tutaj, które zasilały kolejkę elektryczną. To jest ta kolejka, która stoi przed kopalnią na placu, ona tutaj wywoziła tą skałę ze złotem. A to co wystaje po prawej stronie, te haki, tu wisiały kiełbasy, boczki i szynki, czasami kiełbasy. Nie żartuję, oczywiście też wisiały kable, druty, które tą kopalnię kiedyś w dawnych czasach dobrych zasilały prąd elektryczny. No i drodzy, to była pierwsza kopalnia na, kopalnia na świecie, która miała podziemne urządzenie transportowe zasilane energią elektryczną.
A czym pan się tam odpycha?
Co?
Czym się pan odpycha?
Ja rączki przy sobie.
Czyli ona ma taki ten...
Moi drodzy, to jest łódź o napędzie jądrowym.
Tak.
Dwa ciężkie jądra pchają. Miejmy nadzieję, że nie dojdzie do ich rozszczepienia. E, ta łódka była kilka razy na dnie. E, na szczęście, jak widzicie, jest głęboko tutaj. Woda sięga do pępuszka. Jak pójdziemy na dno, to się... mojego. To się przejdziemy, tylko że niestety woda ma sześć stopni Celsjusza tutaj. Jak pójdziemy na dno... Co? A rzeczywiście. Ale to później tu wrócę. <laughs> Aj, to jest pięknie.
Ale to musi się pan ze mną podzielić teraz.
No tak, rzeczywiście. No się dogadamy. To wiemy, już wiemy, kto już zostanie w tej kopalni. Uwaga, na ten element to jest najniższy punkt, tam czerwona ludzka a nie, nie wisi już. Coś ją zjadło. Ostatnio drużyna koszykarzy płynęła, najwyższy brodo zaczepił. I no, mamy oczy naokoło głowy tutaj po prostu. Moi drodzy, ta sztolnia ma dwa kilometry, ale ona na końcu się rozgałęzia i tak naprawdę przed nami wydrążonych jest dwieście pięćdziesiąt kilometrów chodników. Jeden wielki, gigantyczny labirynt. Nie wiadomo, co czai się w ciemnościach tej kopalni.
Za rogiem.
Czasami z głębin docierają do nas przerażające dźwięki. Miejmy nadzieję dzisiaj ich tutaj nie usłyszeć.
Czyli będzie.
A nie straszy tutaj?
Słucham?
Nie straszy tutaj?
No.
Straszy!
No.
Ale nie, po tym jak, jak ci ludzie zginęli na samym początku, to pani mówiła, że i pięćdziesiąt osób było.
<clears throat> Cały czas zbliżamy się do tego miejsca. Zbliżamy się do najgorszego miejsca w tej kopalni. Moi drodzy, jak tu gaśnie światło, to dzieją się rzeczy przerażające. Nie ma to jak odgłosy Gertrudy.
Gdzie katakumby?
Można stąd wyjść?
Już nie.
Jest droga bezpowrotna.
Tak jak w mafii.
Jeżeli pani chce wyjść, to proszę się częstować. Woda sięga już prawie poniżej pępuszka. Tak, moi drodzy, my cały czas płyniemy pod górę. Różnica poziomów tej sztolni wynosi trzy metry. Wchodząc tutaj staliśmy na trzysta pięćdziesiątym siódmym metrze nad poziomem morza. Na końcu tej sztolni stalibyśmy na trzysta sześćdziesiątym. Z każdym metrem pokonanym tą łódką jest coraz płyciej. I jak zobaczymy ostatnią lampkę tworzącą ten ciąg lampek w wodzie, tam jest osiemdziesiąt centymetrów wody już, przy tamie jest metr dziesięć. I tam zatrzymam łódkę, bo inaczej płynąc tak cały czas. Wylądujemy na mieliźnie, wtedy ciężko będzie ruszyć tą łódką. Wtedy musielibyśmy wylosować jakąś kobietę, która by wyskoczyła i tą łódkę popchała.
A dlaczego kobietę?
Słucham?
Dlaczego kobietę?
Bo się szybko unosi.
Yy... Tak, wypływa od razu, tak? Przed wiekami to kobiety tutaj pchały, więc musimy się trzymać historii i tradycji tutaj tego miejsca, tak. Moi drodzy, woda, po której pływamy, to jest woda źródlana, to jest woda, która przesącza się przez te skały, góry złote, pod którymi pływamy, uważane są za suche, nic na naszą głowę nie kapie, ale co jakiś czas mijamy jakiś fragment wilgotny lub jakaś kropelka gdzieś tam próbuje się oderwać. Z tych pojedynczych kropel woda w tej, w tej części kopalni gromadzi się z nich w ilości pięciuset litrów na minutę. Niestety woda, po której pływamy, absolutnie nie, nie nadaje się do picia, bo ona zawiera ogromne stężenie arsenu, tysiąckrotnie więcej arsenu jest w tej wodzie niż dopuszczalna norma, ale na szczęście arsen jest mikroelementem, nasz organizm potrzebuje tego pierwiastka, to wodę można dotykać, tylko tej wody nie polecamy tutaj e, pić. Chyba że macie puste buteleczki, kogoś nie lubicie, można się częstować, nie ma problemu. Zawsze możecie powiedzieć, że byliście w Licheniu.
Tak, niech mamusia na parteczek dziennie pije. Dobrze kobieta ze stolcem będzie stała. Tak drodzy, przedawkowanie arsenu powoduje silne rozwolnienie i mamusi wszystko się unormuje. Ten arsen tutaj nie przeszkadza zwierzętom, które na co dzień żyją w tej kopalni. Wszystkie gatunki nietoperzy zamieszkujące Polskę, osiem gatunków, mają tutaj swoje siedziby. Występuje też najbardziej jadowity pająk w Polsce, sieciarz jaskiniowy. Ukąszenie tego pająka jest bardzo bolesne. Ból porównywalny jest z tym, jaki zadaje szerszeń podczas użądlenia. Jak poczujecie, że coś wam chodzi po szyi, reagujcie. Jak wejdzie do ucha, złoży jajeczka i może być bardzo nieciekawa sytuacja.
Siatki na uszy.
Siatki, tak. Zaciągamy siatkę.
Teraz wiemy, do czego są.
No widzicie, nic tutaj nie jest bez powodu. No i widzimy przed nami ostatnią lampeczkę. Moi drodzy, wyciągamy teraz pod ławek pasy i się przepinamy.
Co? Nie ma, żartuję.
A to nie ta kopalnia, sorry. Tak, tak. To myślałem, że tu wodospad będzie teraz. Nie, to mój pierwszy dzień w pracy tutaj. Jeszcze się nie nauczyłem. Tak. Co jest? Moi drodzy, pająk jest nad nami.
Tu go masz.
No. To jest akurat gatunek tu mi wiszący. On wisi i czeka i udaje, że jest z plastiku. Ale zawsze właśnie to może zmylić turystów. I tutaj, moi drodzy, musimy się zatrzymać. Dalej nie płyniemy, bo dalej już jest za płytko. Ale co jest dalej? Właśnie to, że tutaj się zatrzymujemy, wcale nie oznacza, że dalej później można. Można, u nas jest zwiedzanie ekstremalne. Turyści wyskakują z tej łódki do tej wody i dalej idą na piechotę już brnąc w tej wodzie, ale oczywiście mają takie duże moce wodery. Moi drodzy, sto pięćdziesiąt metrów stąd przed nami, przyjrzyjcie się tam. Tam stoi McDonald's. Nie żartuję. Tam jest krzyżówka i no nie zobaczymy jej, Gertruda wiedzie na wprost, a tam po lewej stronie jest boczny chodnik, odbicie w lewo, które, które prowadzi pod ten kamieniołom, przez który dzisiaj przechodziliście na trasie pieszej, tam wyżej w górach. Jak my dochodzimy do tej krzyżówki na trasie zwiedzania ekstremalnego, skręcamy w lewo, nie idziemy na wprost. Idąc na wprost, nikt żywy nie wyszedł już, by już stamtąd, jakieś trzysta metrów dalej, czyli niecałe pół kilometra stąd, Gertruda jest zawalona i na tym odcinku trzystumetrowym tam nie ma wymiany powietrza. Wchodząc, każdym metrem podróży maleje stężenie tlenu, zwiększa się stężenie śmiertelnie trującego gazu, jakim jest siarkowodór. Całe zwiedzanie odbywa się w lewo, tam są chodniki, które mają wylot na zewnątrz, dzięki nim w naturalny sposób następuje wymiana powietrza tutaj i my teraz mamy dzięki temu czym oddychać. My w tym miejscu tutaj jesteśmy pół kilometra od wylotu, nad nami jest sto dwadzieścia metrów skał. Jesteśmy już dość głęboko pod ziemią i daleko od domu. Tu też były problemy z
No najgorsze, że od domu.
Ale co, fajnie jest, posiedzimy sobie. Moi drodzy, na pewno zwróciliście uwagę, że raczej na trzy nie zawrócimy tą łódeczką. Ale też nikt nie mówi, że my w ogóle wrócimy. My tu walczymy z bezrobociem. Ludzie wchodzą, później wszyscy myślą, że oni do Anglii wyjechali. Dobrze, musimy zrobić czeską akcję. Cztery osoby, które siedzą tam na przedostatniej ławce. Tak, wstajemy i wyskakujemy. Nie żartuję. Obracamy się i krok przed siebie, zmieniamy pozycję na ławeczce. Śmiało. Najlepiej wstać, obrócić się i krok przez ławkę.
Wstaję.
No łódeczka jest wywrotna. Trzy razy była w czerwcu na dnie, w lipcu nie była, zawsze jest ten pierwszy raz, więc może dzisiaj coś się tutaj urodzi. Dobrze, idealnie. I kolejne cztery osoby, tak jest. No, można właśnie przerzucić nóżki w taki sposób.
Pomalujmy, pomalujmy.
Ale woda mimo tego, że coś w sobie ma, to i tak jest fajna i czysta.
Jest przejrzyście. Tak. O, jakie deklaracje. Dobrze, możecie się przytulić teraz. Moi drodzy, to jest statek miłości. E, słuchajcie tam z tyłu, moi drodzy, wyłączcie na chwilę tą latareczkę.
Ty, sygnał jest jeszcze. Czekaj, dziewięć, nie, dziewięć, dziewięć, osiem, sto osiemnaście, sto czternaście. No dobrze zapamiętam, party line.
Pierwsze pytanie, skąd ta pasja?
Proszę pana, w sumie to od zawsze już. Od zawsze po prostu mnie interesują motocykle. Już nawet nie pamiętam, od dziecka, chyba od ojca. Chyba od ojca.
Co one mają takiego w sobie, że
Dźwięk, proszę pana, przestrzeń, wolność, dwa kółka. No i tego nie ma tyle co samochodów, nie? To jednak jest to coś wyjątkowego. No, trochę tak jest.
właśnie tego typu zloty, wylodzenia ludzi, którzy w ogóle poruszają się.
Właśnie wracam ze środka tego jeziora. Poświęciłem się, aby, ratu- aby ratować to cudo Sparka. Po raz kolejny mnie nie posłuchał. Po raz kolejny próbował być mądrzejszy ode mnie. Nie uruchomił procedury return to home.
Koniec latania tym czymś
Aż mi się jeszcze nogi trzęsą.
nad wodą.
Jeszcze mi się nogi trzęsą.
A ja już tu kamienie rzucałam.
Weź mi to już. Podwójna tafla lodu. Jeden lód się zagina, drugi cię utrzymuje. Tak, but, but do połowy wchodzi.
A ja już tu kamienie rzucałam, czy jest dobry lód twardy.
Do... Jakby nie ten facet, mamy nowego widza w ogóle. Jakby nie ten facet, to bym w życiu nie wszedł.
A co ci powiedział?
No powiedział mi, co zrobić, żeby dojść po tego drona.
To znaczy...
Był jakieś, ja wiem, może jakieś z osiemdziesiąt metrów od wyspy.
Ale był kawałek, nie? Tak się blisko wydawało, a jednak...
No. Jeden, jeden lód się łamie, jest woda, pięć centów wody i drugi lód, który cię łamie. I lód, który topnieje pod nogami, to jest ten pierwszy lód.
Aha.
No. No mówił mi, że z synem chodzi pod... To był dziadek, mówi, że chodzi z, z wnukiem dwadzieścia centymetrów od brzegu, ale wczoraj chodził więcej i widział, jak dzisiaj przechodzili przez, na drugą stronę, przez jezioro. No i mamy też sfilmowanych tych wędkarzy, no i to mnie tak trochę, wiesz, on mówi, żeby iść śmiało, nie? Że on poczeka.
Ale i nagle wędkarze zniknęli i wszystko, jak tyś poszedł tam.
No, żebyś wiedziała.
Tam już nikogo nie było.
Tam byłem, na tej wyspie, a dron był tu, osiemdziesiąt do stu metrów od brzegu. Ty, aż mi się jeszcze nogi trzęsą. Dobra, oficjalnie oświadczam, że już na naszym kanale nie będzie latania nad wodą. Żadnych ujęć z wodą. Koniec. Albo zmienimy drona, albo tym już nie będę latał nad wodą. Jednego D J I Spark, też wersja combo, już utopiliśmy, bo ściągła go woda.
Całe szczęście, że on nie stanął na środku jeziora. Ja bym ci tam nie pozwoliła po niego pójść. Nie ma takiej opcji.
I tu też mi nie pozwoliłaś, ja poszedłem. Było to straszne. A chciałem to nagrać, tylko oczywiście no wszystkie karty pamięci we wszystkich urządzeniach są pełne, nie?
No a teraz nagrywasz.
No bo idąc do ciebie skasowałem cztery czy pięć filmów. Ale idąc po lodzie i patrząc, jak mi się nogi zapadają, no nie chciałem się kasować filmów. Widziałaś moje kroki?
Tak. Ostrożnie.
Trochę jak Pinokio, co?
No.
Jakby mnie drzewa wystrugali.
Widzisz te kamienie, to wszystko ja.
A facet mi mówi, nie idź pan dookoła, idź pan przez tą wyspę i przyjdź se pan tu. Ja go mówię, wie pan co, dziękuję panu, ale nie skorzystam. Pójdę się dookoła. Nie śpieszy mi się dzisiaj.
O, to odwagę z tym dzieckiem.
Także... No, ale daleko nie wchodzi, nie?
Daleko, niedaleko, ale co to za...
Tak, jeszcze raz. Tu, stąd musiałem dojść gdzieś tutaj. Tu stanął Spark. A w tej chwili jesteśmy od niego jakieś trzysta metrów i w ogóle nie reagował na komendy. Nic kompletnie. Co by człowiek nie robił. Uff. Dobra. Dobra, koniec na dzisiaj przygód. Moje życie dzisiaj było warte trzy tysiące złotych. No, to tym optymistycznym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. To do następnego. Hej.